Cześć, witam was serdecznie bardzo, ja jestem Piomox i dzisiaj chciałbym wam zapowiedzieć nowy epizod z gry FIFA trzynaście. No i, e, epi-, i ten epizod będzie, e, opierał się na tym, że stworzymy postać wirtualną gwiazdę i z tą wirtualną gwiazdą spróbujemy dojść do poziomu otóż tego zawodnika. Przy czym wam będę pokazywać, jak zrobić dane triki. No, na przykład. Zaraz wam coś pokażę. Pochwalę się. No, na przykład. I to będzie, e, odcinek tygodniowy, że będzie co tydzień ten odcinek. I to tyle. To jest w-, na wszystko na razie. No. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.